Witajcie w Bankowe ABC. Zapraszamy na kolejny odcinek podcastu bloga. Dziś pod lupę bierzemy dwie, wydaje się ciekawe promocje kont w mBanku.
Tak jest, mamy Załóż konto i zyskaj premię, edycja trzecia.
Oraz eKonto z bonusem, też trzecia edycja.
No właśnie. Przejrzymy regulaminy, materiały promocyjne.
Spróbujemy wyłuskać te kluczowe informacje, no wiesz, warunki, korzyści, dla kogoś, kto myśli o otwarciu tam konta.
Dokładnie. Czyli co trzeba zrobić, żeby skorzystać, co można zgarnąć i jakie są te główne różnice między nimi.
No to zaczynajmy. Może od tej pierwszej, załóż konto i zyskaj premię. Brzmi bogato, do 600 zł, lokata.
Tak, potencjalnie 600 zł w premiach plus ta lokata. Ale po kolei. Kto może skorzystać?
Tutaj warunek karencji to zdaje się brak konta osobistego lub oszczędnościowego w mBanku od 1 stycznia 2022 roku.
Zgadza się. A jak wyglądają te nagrody? Bo to nie jest jedna kwota od razu.
Nie, nie, to jest rozłożone w czasie.
No właśnie, pierwsza premia, stówka, wpada za... No, trzeba spełnić dwa warunki.
Jakie?
Po pierwsze, jednorazowy wpływ na konto minimum 1000 zł. I to, uwaga, w ciągu 7 dni od otwarcia konta.
O, tylko 7 dni, to faktycznie szybko.
No, a drugi warunek to zrobienie 8 transakcji, kartą albo blikiem, w miesiącu otwarcia konta lub w następnym.
Okej, czyli 100 zł na start, jeśli się zdąży z wpływem i transakcjami. Co dalej?
Dalej mBank nagradza, powiedzmy, regularność. Są 4 kolejne premie po 50 zł każda.
Czyli łącznie 200 zł.
Tak. Warunki są podobne, co miesiąc przez 4 kolejne miesiące, licząc od drugiego pełnego miesiąca po otwarciu konta, trzeba zapewnić wpływ minimum 1000 zł i zrobić te 8 transakcji.
Rozumiem, czyli mamy 100 zł plus 4 razy 50 zł to daje 300 zł, a mówiłaś o 600 zł.
Tak, bo są jeszcze bonusy. Pierwszy to 100 zł za aktywność. Wpada, jeśli uda się zdobyć te wszystkie 5 wcześniejszych premii.
Czyli ten startowy 100 zł i te 4 po 50 zł. Taki bonus za wytrwałość.
Dokładnie. Drugi bonus, też 100 zł, jest za wybranie konkretnej karty Visa.
Aha, nie byle jakiej.
Nie. Chodzi o karty Visa Podróże do e-konta do usług albo Visa Świat Intensive do mKonta Intensive. No i oczywiście trzeba spełnić warunki do tych premii od pierwszej do piątej.
Warto dodać, że dla tych kart jest chyba zwolnienie z opłaty przez rok.
Tak, 12 miesięcy bez opłaty miesięcznej. I jeszcze mały gadżet. Pierwsze 10 tysięcy kart Visa Podróże ma mieć diody LED.
Świecąca karta. Ciekawe.
Okej, to mamy już 300 plus 100 plus 100, czyli 500 zł. Brakuje setki.
Ostatnie 100 zł to bonus za dziecko, znaczy za otwarcie e-konta do Junior lub e-konta możliwości dla dziecka. Trzeba to zrobić najpóźniej do końca pierwszego pełnego miesiąca po otwarciu własnego konta.
No, sporo tych warunków, ale faktycznie składa się na 600 zł. A ta lokata?
Jest dostępna przez 30 dni od otwarcia konta. Link powinien przyjść w powiadomieniu. Warunki 3 miesiące, oprocentowanie stałe.
Jakie?
6% dla posiadaczy e-konta do usług, a 6,2% dla mKonta Intensive.
Całkiem nieźle. Są jakieś limity kwot?
Są od 1000 do 25 tysięcy złotych dla e-konta albo do 50 tysięcy dla mKonta Intensive. I trzeba pamiętać, że pula środków na te lokaty jest ograniczona 640 milionów złotych.
I jeszcze coś, klienci z mKontem Intensive w tej promocji mają darmowe prowadzenie przez pół roku.
Tak, przez 6 miesięcy. Dobra, czyli podsumowując tą pierwszą promocję. Jest potencjał na 600 zł plus lokata, ale wymaga to aktywności przez kilka miesięcy. I trwa od 28 maja do 30 września 2025. Dokładnie.
A jeśli ktoś woli coś prostszego, szybszy bonus? No to wtedy jest ta druga opcja. eKonto z bonusem trzecia edycja. Tutaj nagroda jest inna.
Jaka?
Jak?
Jednorazowy e-kod o wartości 200 zł do sklepów Biedronka lub Kaufland. Do wyboru.
Czyli nie gotówka, a bon na zakupy. A warunki? Pewnie też dla nowych klientów.
Tak, ale tu karencja jest liczona inaczej. Od 1 stycznia 2021 roku. Czyli obejmuje osoby, które dłużej nie miały konta w mBanku.
Rozumiem. Coś jeszcze? Jest innego?
Tak, i to jest bardzo ważne. Trzeba najpierw zapisać się do promocji przez specjalną stronę internetową.
Aha, czyli nie wystarczy po prostu złożyć wniosku o konto. Nie. Najpierw zapis na stronie promocji, a dopiero potem, w ciągu 7 dni, trzeba złożyć wniosek o e-konto do usług. I to konkretną metodą. Przez selfie, czyli wideoweryfikację w apce, albo przez e-dowód, czyli odpada wizyta w placówce czy kurier.
Wygląda na to, że tak. I jeszcze trzeba wyrazić zgodę na okazję.
Okej, czyli proces startowy jest bardziej rygorystyczny. A co trzeba zrobić, żeby dostać ten e-kod na 200 zł? Warunki są tu podobne jak przy tej pierwszej stówce w tamtej promocji. Czyli jednorazowy wpływ minimum 1000 zł w ciągu 7 dni od otwarcia konta. Znowu te 7 dni. Tak. Do tego minimum jedno logowanie do aplikacji mobilnej, No i co najmniej 8 transakcji kartą lub blikiem w miesiącu otwarcia konta lub w kolejnym. I ważne, te transakcje nie mogą być anulowane.
Jasne. Kiedy i jak ten bonus się pojawia? Bonus będzie dostępny w aplikacji mobilnej w sekcji Mo Okazje. Powinien się pojawić do końca drugiego pełnego miesiąca po spełnieniu warunków.
I jest ważne przez jakiś czas.
Tak, przez 60 dni. Jak już się pojawi, trzeba wybrać sklep Biedronka czy Kaufland. Ten wybór jest ostateczny.
I tu też pewnie jest jakiś limit.
Jest limit 4500 rachunków objętych promocją, a czas na przystąpienie jest od 15 kwietnia do 30 czerwca 2025, czyli krócej niż w tamtej.
Dobra, to podsumujmy może kluczowe różnice, bo trochę się tego nazbierało.
Jasne. Obie są dla nowych klientów, ale z inną datą karencji 2022 versus 2021.
Pierwsza, załóż konto i zyskaj premię. To potencjalnie więcej kasy, do 600 zł w gotówce plus lokata. Ale rozłożone w czasie. Wymaga regularności przez prawie pół roku.
No, to jest opcja dla bardziej systematycznych, powiedzmy. Druga, eKonto z bonusem, daje szybszy, jednorazowy bonus, 200 zł w formie e-kodu na zakupy, ale za to ma te bardziej konkretne wymogi na start. Zapis na stronie, otwarcie konta tylko przez selfie lub e-dowód.
Dokładnie.
W obu kluczowe są te terminowe wpływy i odpowiednia liczba transakcji. I jeszcze ta praktyczna uwaga. Żeby skorzystać z którejkolwiek promocji, numer PESEL nie może być zastrzeżony w rejestrze państwowym w momencie składania wniosku. Warto o tym pamiętać. I generalnie analizując takie oferty, dobrze jest myśleć nie tylko o tym bonusie na start.
Co masz na myśli?
No, żeby zastanowić się, czy warunki samego konta, opłaty za kartę, inne usługi, czy to nam pasują na dłuższą metę. Po tym okresie promocyjnym. Czy konto wybieramy dla tej chwilowej korzyści, czy faktycznie odpowiada naszym potrzebom finansowym?
Słuszna uwaga. Dziękujemy za wysłuchanie podcastu. Zapraszamy na bloga Bankowe ABC, gdzie znajdziecie więcej informacji na temat promocji. Link w opisie filmu. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.